W Społecznej Niepublicznej Ogólnokształcącej Szkole Muzycznej w Słubicach odbyły się wyjątkowe warsztaty z tworzenia map graficznych utworów muzycznych skierowane do nauczycieli oraz uczniów.
Zostałam zaproszona do poprowadzenia warsztatów metodycznych. W warsztatach biorą udział zarówno uczniowie, jak i nauczyciele. Warsztaty dotyczą nauki na pamięć technik pamięciowych. Skupiamy się na jednej z takich technik, a mianowicie tworzymy mapy graficzne utworów muzycznych.
I jak się tworzy takie mapy i co jest ważne przy tworzeniu ich i przy tym, żeby się nauczyć coraz więcej zapamiętywać?
Każdy utwór ma jakąś budowę, ma jakieś schematy powtarzalne. Naszym zadaniem jest odnaleźć właśnie te różnice i podobieństwa, pozaznaczać je w nutach, czyli dokonać takiej analizy muzycznej. Zaznaczamy je kolorami, a później przenosimy te kolory na osobną kartkę i na formacie A cztery tworzymy mapę graficzną z podzielonymi segmentami, fragmentami właśnie takimi samymi i różnymi. To nam po prostu później ułatwia naukę na pamięć. Wiemy, które fragmenty są różne, na których przede wszystkim powinniśmy się skupić, no właśnie podczas nauki na pamięć.
A do czego to się młodzieży przyda, jeżeli chodzi o wykorzystanie w praktyce?
To na pewno jeśli chodzi o naukę repertuaru na pamięć, uczniowie grają koncerty, pewnie jeżdżą na konkursy, mają egzaminy, więc im szybciej umiemy repertuar na pamięć, tym dłużej te, te połączenia w mózgu nam się odżywiają i są umacniane w nocy, więc im szybciej umiemy repertuar na pamięć, tym lepiej go po prostu potrafimy zagrać. Ale też jeśli chodzi w ogóle o przechodzenie fazy, mm, przechodzenie tych faz, czyli nauka na pamięć z pamięci krótkotrwałej do długotrwałej, no to te treści, ta wiedza przydaje się we wszystkich dziedzinach życia, na angielski, historię Polski, więc też się uczymy tutaj teorii, jak te fazy przechodzenia pamięci krótkotrwałej z długotrwałej wyglądają.
Zajęcia połączyły teorię z praktyką i pokazały, że muzykę można nie tylko usłyszeć, ale też zobaczyć i zinterpretować na nowy sposób.